Ale trochę historii. W Polskiej Zjednoczonej Partii były dwa nurty. Nurt, który uważał, że powinna być liberalizacja i powinna być opozycja dopuszczona do głosów. Ten nurt reprezentował Aleksander Kwaśniewski, Stanisław Ciosek, Włodzimierz Cimoszewicz, Józef Oleksy, ale również student Wydziału Dziennikarstwa Nauk Politycznych Włodzimierz Czarzasty. Gdyby ten nurt Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej pod przewodnictwem Aleksandra Kwaśniewskiego nie wygrał, nie byłoby okrągłego stołu. To, co mówię, jestem do tego głęboko przekonany. To jest jeden wariant. Drugi wariant. I druga prawda. Nie pełniłem w PZPR-ze żadnej funkcji. Byłem szefem ruchu studenckiego, kulturalnego ruchu studenckiego. Odpowiadałem za festiwale, za famę, odpowiadałem za festiwal piosenki w Krakowie studenckiej, odpowiadałem za kluby, takie jak Stodoła, Hybrydy, Remont, Pałacyk, Jaszczury. Tych klubów było 70 w ramach tego biura. Moimi przyjaciółmi był Gintrowski, był Kaczmarski. Kaczmarski Jacek po powrocie z Australii napisał swoją pierwszą książkę, Plaża dla psów. Wie pan, kto ją wydał? Włodzimierz Czarzasty. Nikt inny. Nie wydaje się książki u człowieka, do którego się nie ma zaufania. Przyjaźniłem się z Ciechowskim, byłem w tym środowisku. Ci ludzie dokładnie wiedzieli, skąd przychodzę i jaki jestem. Nigdy bym tego nie powiedział, bo nawet moi doradcy mówili, nie wchodź w te sprawy, ale sobie tak pomyślałem. Powiem to i raz na zawsze to zakończę. Czy to było mądre, czy to było głupie, oceńcie państwo. Nie wstydzę się tego, robiłem to, co robiłem. Historia jest moją historią, nie będę od niej uciekał. Jedni to będą oceniali tak, inni to będą oceniali inaczej, ale to ja.